Na przykład, jak sami widzicie, możemy zacząć latać i możemy przenikać przez ściany wszędzie. Ja wiem, że wy bardzo byście chcieli od razu zgliczować się tutaj i tak też uczynimy. No dobra, moi drodzy, zajrzyjmy może do, do przedmiotu. Co to w ogóle to tutaj jest? Pa- Pająk! Tu jest kaseta w środku! I pojawił nam się przycisk pauza! Amanda the Adventurer! Moi drodzy, ta gierka przyprawia mnie o ból głowy, ponieważ nie spałem dzisiaj w nocy i myślałem, co my tutaj jeszcze możemy znaleźć, co my tutaj jeszcze możemy posprawdzać, ponieważ wczoraj, jak montowałem jeszcze film, to sprawdzałem sobie, przybliżałem na kamerze i tak dalej, patrzyłem, co z tymi zegarkami i tak dalej. I mi się wydaje, moi drodzy, że to jest bardziej tajemnicza gra, niżeli Hello Neighbor oraz Dziecko w żółci razem wzięte. To jest po prostu niemożliwe. Moi drodzy, po pierwsze mamy tutaj jakąś pułapkę. Jest tutaj, tu jest Amanda, to, to jest ten Amanda Demon, demon, widzicie, to jest, to jest ten demon, no, który nam wyskakuje na końcu. Tutaj zauważyłem jakiś, jakiś kod, tam jest chyba jeden dziewięć trzy dwa z tego, co mi się wydaje. Tu mamy jakieś coś takiego, widzicie, możemy tym ruszać. Moi drodzy, tutaj jakaś, jakaś skrzyneczka, którą możemy otworzyć. Ale tak czy siak wydaje mi się po prostu, że to jest gierka demo. Ona się przygotowywuje dopiero na Steama i dopiero na Steamie te wszystkie ruszalne przedmioty, te, te zegarki i tak dalej, one po prostu będą działały. Ale co z kodem e, na lodówce, który jest po prostu jakimś alfabetem? To jest po prostu niemożliwe. Ja się w ogóle dzisiaj z wami nie przywitałem. No, siemanko, siemanko, z tej strony Dominik and welcome back to Amanda the Adventurer. Panie moi drodzy, spójrzcie, tutaj mamy też jakąś myszkę. Ja wam wczoraj, na wczorajszym odcinku e, pokazywałem dodatkowe filmiki, których jeszcze nie odblokowaliśmy. Moi drodzy, zostawcie koniecznie pięć tysięcy łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej Amandy, hakowania, glitchowania i sprawdzania sekretów. Wczoraj mieliśmy też sprawdzić stronę Steam Amandy. Może tutaj będziemy mieli jakieś sekrety. Join Amanda and her pay Paul Woolley on a series, bla bla bla, Dread X P, Polski. I teraz, moi drodzy, mamy tutaj taki obrazek. To wiemy, co tutaj mniej więcej. No tu jest ten robot jeszcze ewentualnie. Tu jakiś nóż, no to już wiemy, to też już wiemy. Trzecia czterdzieści pięć. Tu jest to. Następ... M U. To jest jakaś podpowiedź. Ciasto M U. Cias-, ciasto na M U, bo ona się tutaj pyta, jakie my ciasto lubimy. I tutaj wpisujemy Apple. Mood pie? Mood pie? Ja jestem w ogóle też ciekawy, co wy mi pisaliście pod komentarzami wczoraj. Juniorski, kiedy będzie scena, gdzie Amanda pyta cię o twoje ulubione ciasto, napisz tam Mutton i zobaczysz, co się stanie. Mutton. Po polsku. Co to jest? Baranina! Le- let's go! Dobra, idziemy oglądać taśmę. Ja jestem ciekawy, czy ten Mutton...
What's your favorite kind of pie?
Mutton zadziała. Mutton.
Mmm, that sounds delicious.
Oh my god! Co zadziałało? Ale czy teraz się coś zmieniło? Nie, no dalej mamy...
Dalej mamy to tutaj. Tu jest taki robocik, widzicie? I on tutaj ma jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, coś tam zero x. Ale czy to będzie jakiś ko-, może mu się wyświetli tutaj na oczach? O! A co teraz się stało? Ej, wziąłem jabłko, nacisnąłem na pi-, na to pianino. Ach, ja wiem, dlaczego tak się robi. To się po prostu gdzieś teleportuje. Wiecie, dlaczego to się teleportuje? Ponieważ to się gdzieś po-, ale ja to gdzieś słyszę, że to gdzieś się respawni w jakimś dziwnym miejscu. To znika, to po prostu znika, żebyśmy mogli zagrać na tym piani-, pianinie tutaj. I jeszcze mamy banan. To się gdzieś respawni, gdzieś, ja to, ja to słyszę gdzieś tu. Tutaj gdzieś to słyszę. O, tu! <laughs> One się tutaj zrespawni. Ale, ale dlaczego? Ale, ale to czekaj, to czy ja mogę na, na przykład wziąć teraz te doniczki? Tu, patrz, cyk. A, to to... A ja tego, te, teraz tego już nie usłyszałem. To się znowu tutaj pojawiło. Oni to chyba tak specjalnie zrobili, że jak tutaj się coś przypadek wyląduje, to żebyśmy mogli zagrać sobie na tym, prawda? Więc to jest chyba... To jest chyba nic, no bo te, to się znowu tutaj pojawia, no, no. Tutaj w ogóle obok tego budzika mamy jeszcze taką lalkę. Jakaś taka mega dziwna lalka. Ja bym strasznie chciał wiedzieć, co się znajduje w tych pudełkach. Moi drodzy, przeglądając internet w poszukiwaniu sekretów Amanda the Adventurer, zna- znalazłem kanał, który się nazywa Yachu.
皆さんこんばんは、ヤッチと申します。
Minasan konbanwa Yachu.
今日はでは 始 めます。
I ona tutaj, no ja sobie ten filmik obejrzałem i ona tutaj na samym końcu pokazuje kod, który właśnie jest na tej lodówce. X X U X E Burn on Oven Now. Nie wiem dlaczego, wy-, wydaje mi się, że zamiast burn on oven now oznacza to, że n-, nie zapal teraz piec, tylko T. Tutaj powinno być T. Turn on oven now. Czyli teraz odpal piekarnik. Ale dlaczego X X U X E? Wydaje mi się, że ona to jakoś źle przetłumaczyła. Ona w tym filmie nawet nie mówi, jaki to jest kod. To nie jest kod Braille'a, to nie jest kod Morsa, to nie jest jakiś... Ja, ja nie, ja nie, nie, nie mam żadnego pojęcia. Kodem, który najbardziej mi przypominał właśnie to, to ja sobie wpisałem po prostu dice code, czyli kod kości. I to się, moi drodzy, nazywa dice... Szyfr kości, widzicie? Szyfr kościany nie jest kostką, to tylko kwadraty z kropkami w niektórych miejscach. Ale mi tutaj wychodziły jakieś pierdoły, jak ja próbowałem rozwiązać ten kod, tym bardziej, że tutaj mamy jakieś xy, widzicie? I to powinno, to powinno działać, ponieważ ten x oznacza O. O, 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 widzicie? Tutaj mamy N, N, N. Więc wydaje mi się, że tu jest napisane turn on oven now. Ale tu nie jest X, X, U, X, E, bo to jest coś po prostu źle. Tylko ja sobie zeskrolowałem do komentarzy na dół.
I tutaj jakiś gościu napisał, że to jest najprawdopodobniej pause. Oni też sobie komentują, czy to było tak, myślałem o czymś podczas kąpieli, ale kolor litery menu napisanej na lodówce jest również na pianinie. No to już też testowaliśmy. A kod pod nim połączony z tym, który wydedukował Yachu-chan. No i mamy, że to jest pause, czyli pauza. Załącz teraz piekarnik. Jaka pauza? Czy to chodzi o jakąś pauzę, która znajduje się na telewizorze? Volume. Mamy tak, power, nie da się tego nacisnąć. Volume nie da się. Volume, channel, input, record. A, o, a. Stop eject. I tutaj brakuje jakiegoś, jak sami widzicie, tutaj brakuje jakiegoś przycisku. I my w, na wczorajszym odcinku, jak przeglądaliśmy sobie pliki z tej gry, znaleźliśmy właśnie button, czyli przycisk. Ja myślałem, że to chodzi o te przyciski. A tu je brakuje jakiegoś jeszcze jednego. Moi drodzy, to co teraz zobaczycie, to jest to mega spoilerowanie, ponieważ wydaje mi się, że demo kończy się w tym miejscu. Ale my jesteśmy cheatery, my się bugujemy, my się glitchujemy i zainstalowałem, moi drodzy, mody, cheaty do tej gierki. I teraz, moi drodzy, używając cheatów, możemy sobie po prostu eksplorować całą tą grę. Na przykład, jak sami widzicie, możemy zacząć latać i możemy przenikać przez ściany wszędzie. Ja wiem, że wy bardzo byście chcieli od razu zgliczować się tutaj i tak też uczynimy, ponieważ my zjeżdżając poza mapę widzimy, że jest tutaj Amanda, która po prostu sobie stoi i czeka. Amanda potwór, prawda? Która czeka, aż my obejrzymy tą kasetę, tą drugą kasetę i ona wtedy otwiera po prostu tutaj te, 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 te drzwi na ten strych i wyciąga rękę, widzicie? I ona tutaj po prostu jest tak skulona, ona po prostu tutaj jakiś oddaje dźwięk. No dobra, moi drodzy, zajrzyjmy może do, do przedmiotu. Co to w ogóle to tutaj jest? Pa- pająk! O fuj! Tu jest jakiś pająk! Oh my god, co to jest? Fuj! O nie! Hamein! Follow us the fan. Czy to jest... To jest coś mega dziwnego, ale... Tu jest kaseta w środku! I tu jest jakiś pająk. Jak się ta kaseta nazywa? Nie wiemy jeszcze. Ale my widzimy, że my tutaj otrzymamy jakąś kasetę. Widzicie, tu jest tył tej kasety. Tu chodzi jakiś pająk. Na bank dostaniemy jakiegoś jumpscare'a przed, przed tym, e, przed, przez tego pająka. Bo my na przykład tutaj otworzymy sobie to, prawda? Cyk, to się otworzy e, i wtedy wyskoczy nam ten... A nie, jest tutaj. A tu jest kaseta in the kitchen. Czyli my tą kasetę już mamy. Ale ten... Fuj! Ten pająk jest po prostu mega creepy. Dobra, zaglądajmy do kolejnych pudełek. Wydaje mi się, że w tych pudełkach Tutaj po prostu nie będzie e, niczego, ponieważ to są po prostu puste pudełka. To jest po prostu dekoracja. Moi drodzy, mamy tutaj coś takiego. Tu niczego nie ma. Następnie, moi drodzy, mamy zamkniętą, jak to się mówi, zamknięte to pudełko, no tą skrzynię. I my tutaj potrzebujemy jakiś klucz, ale w tym pudełku jeszcze niczego nie ma, no bo to jest dopiero demo, prawda? Ja jestem ciekawy, co jest na zewnątrz. To, to już się dowiedzieliśmy, że jest to po prostu jakieś wideo, ale my sobie po prostu przejdziemy tu i nie ma, nie ma poza mapą niczego oprócz Amandy. Ja, ja dalej nie mogę wyjechać, tutaj mamy po prostu strych. No i to jest tylko i wyłącznie tyle. Tu mamy jakieś przedmioty, w których nie znajduje się nic. Tu mamy też coś takiego. No ja przepraszam, że używamy, moi drodzy, cheatów i haków, ale my po prostu... Ja się czuję, jakbyśmy, jakby, jakbyśmy grali sobie po prostu znowu w Hello Neighbor, że my musimy po prostu dowiedzieć się, co się znajduje pod mapą, co się znajduje u góry, co się znajduje na dole i tak dalej. Dobra, moi drodzy, eksplorujemy dalej. Safe. Kolejny jest safe. Moi drodzy, wchodzimy do safe'u i mamy tu jakiś pieniążek. I tym pieniążkiem, ten pieniążek to jest chyba najprawdopodobniej button, czyli ten przycisk, którego nie możemy tutaj, e, e, moi drodzy, e, dosięgnąć. Ja spróbuję usunąć sobie te drzwi z tej szafy i mamy... O jest! Widzicie? S T V Stop Button! Ja może zrobię po prostu tak, że ja sobie otworzę te drzwi i my teraz po prostu tutaj podejdziemy. To się bardzo ciężko steruje, ale my podej-, podchodząc tutaj do tego przedmiotu, to my niestety nie możemy nic zrobić, ale mogę kliknąć w to. No i to nam zjeżdża, widzicie? Bo my tak jakby musimy otworzyć ten kod, te drzwi się otworzą, ale jak sami widzicie, w, kode, w kodzie źródłowym tej gry nie ma jeszcze animacji otwierania tych drzwi. Dobrze, moi drodzy, jak sami widzicie, ja sobie ten przycisk teraz... O, myślałem, że można go podnieść. Ja sobie ten przycisk tak jakby teraz tutaj zrespawniłem, ale my go, my go nie możemy podnieść. Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem dlaczego. Co mnie jeszcze ciekawi, to jest tutaj w tym zegarze. Może będzie tutaj też jakiś pająk. Niestety nie ma tutaj niczego. Uuu, tu jest kolejna kaseta! Widzicie? Więc w tym zegarze będziemy mieli kolejną kasetę, która nazywa się, na pewno się nazywa również In the Kitchen. No widzicie, to jest kolejna kaseta In the Kitchen. Bo twórcy pewnie jeszcze nie mieli pomysłu, jak nazywać te kasety, więc wszystkie są nazwane In the Kitchen. Więc możemy być pewni, że gra będzie się toczyła chyba tylko najprawdopodobniej na strychu, ewentualnie zejdziemy na dół i będziemy gdzieś na samej końcowej cutscence gdzieś może uciekać przed Amandą. Moi drodzy, tą szafę też trzeba otworzyć. My oczywiście sobie w nią wlecimy i najprawdopodobniej będziemy tutaj mieli również jakąś kasetę. Nie no, niczego tutaj nie widzę. Tutaj w ogóle mamy jakieś ciuchy i w tych ciuchach na razie niczego nie ma. Ja się bardzo przestraszyłem tego pająka wtedy. I muszę wam powiedzieć, że czekam, aż pojawi się jeszcze jakiś pająk. Dobra, co my tutaj mamy? Tu! Jak się otworzy, to na bank też otrzymam jakąś kasetę, widzicie? Tylko że tu jest na razie pusto. I to jest też taka troszeczkę lipa. No dobra, jedyny przedmiot, który jest, no to jest właśnie mm, ten przycisk, który, który nie działa. Nie wiem, dlaczego on nie działa. Tutaj mamy tego robociksa.
W tym robocikse się są potrzebne baterie i jest jakiś klucz. Więc sami widzicie, że będziemy musieli zdobyć baterię. Wszystko się nazywa Hame, Hame In, Follow Us to Fun. Wsadzimy baterię i on, on zadziała i da nam klucz. I ten klucz najprawdopodobniej będzie kluczem do tamtej skrzynki. A w tej skrzynce co tutaj jest? Może tutaj będą baterie. Wiecie, o co chodzi? To będzie taka gra logiczna. Otwórz to, zrób tamto, dostaniesz to. Na przykład ustaw godzinę, dostaniesz baterię. Albo ustaw tutaj dobrą godzinę, otworzy ci się coś tam, dostaniesz baterię i dostaniesz później klucz. To będzie działało na takiej zasadzie. No i mnie ciekawi jeszcze ta lalka, która się znajduje właśnie tu. Ona jest dosyć creepy, ale... Tutaj są baterie! Już wiemy, że tutaj będą baterie. Moi drodzy, jak wyjdzie Amanda, to my po prostu tak, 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 tak. <laughs> I przejdziemy tą gierkę w pięć minut. Więc ta lalka jest potrzebna po to, aby wyciągnąć z niej baterię. Te baterie następnie dajemy tu, temu robociksowi. Ten robociks się otwiera, dostajemy klucz i otwieramy najprawdopodobniej ostatnią coś. No, no tutaj też coś będzie, jakiś kod może. Oh my god, to, czy to jest złe, że, że, że my tak już sobie modujemy tą gierkę i sprawdzamy co, gdzie, jak, po co, za co? Ale wydaje mi się, że my coś jeszcze znajdziemy, coś mega ciekawego, coś co, co nam się może <laughs> ewentualnie spodobać. W telewizorze coś jest? Nie, tutaj w telewizorze niczego nie ma. Tutaj w tych pudełkach też niczego nie mamy. No ale tutaj jest też ten, tutaj coś będzie z tym szczurem. Ten szczur też nam coś przyniesie. Widzicie, będziemy musieli tutaj położyć serek i wtedy przyleci szczur tysiąc dziewięćset trzydzieści dwa. Przyleci szczur. No i tu jest, tu jest ta Amanda, widzicie? No to jest Amanda. No ewentualnie to jest jakiś szczur. On tutaj, ten szczur gdzieś już musi być, bo ja, ja wczoraj jak przeglądałem pliki z tej gry, to my też już znaleźliśmy tekstury do szczura, ale że ten pająk, fuj, ten pająk, on mi się będzie śnił po nocach. Tu jest ten pająk, fuj! Jak się, o, bo on tak chodzi, wiecie o co, on tak chodzi, tak. O, jest! Oh my god! Jest przycisk, ten, ten, ten e, pause button, którego potrzebujemy. Spójrzcie, bierzemy ten przycisk, wsadzamy go tu. Czekajcie, ja mu, mi, mi normalnie aż ciary przychodzą. Bierzemy jabłko, cyk, pyk, proszę bardzo. Wsadzamy to tu. czterysta dwadzieścia... Dostałem w łeb, bo miałem ustawić najpierw na czterdzieści minut. Dobra, dawaj mi tą kasetę. Mamy, moi drodzy, patrzcie teraz to. Cyk, wsadzamy kasetę. I pojawił nam się przycisk pauza! Uuu, to jest nowe. Tyryryry, to jest mega. Ponieważ wydaje mi się, że my możemy sobie fajnie pauzować. Patrz. Na przykład teraz pauzę zrobimy.
Hi, I'm Amanda.
Jestem Amanda, siemanko. I my możemy robić pauzę i się później przyglądać jakimś podpowiedziom, widzicie? Ja to wam wczoraj pokazywałem do programu, do montażu. Natomiast teraz możemy robić sobie sami pauzy. Ja jestem ciekawy. Wooly.
We don't have much time.
Nie mamy za dużo czasu. Ja jestem ciekawy, czy jak wy-, wyjdzie tutaj Amanda, to czy my będziemy mogli szybko gdzieś pod... Wydaje mi się, że będziemy musieli zrobić pauzę i się tutaj ukryć, żeby ona nas nie zauważyła. Tak mi się wydaje, bo po coś to jest, to miejsce. Czekajcie, kiedy ona wychodzi? Cyk. O, teraz! Teraz miałem zrobić... O. Oh my god! Więc ona po prostu rękę wy wystawia. No, no normalne, prawda? Normalne. Najgorsze jest to tutaj. Dla mnie to jest dla mnie najgorsze, bo on tak chodzi. Ja, ja się nie brzydzę pająk, pająków, nie? Ja się nie brzydzę tych, tych stworzeń, ale on tak, on tak chodzi. Moi drodzy, zostawcie koniecznie pięć tysięcy łapeczek w górę, jeżeli chcecie więcej Amandy, hakowania, glitchowania i sprawdzania sekretów. Moi drodzy, lista wspierających, dziękuję. Inne moje filmiki wbijajcie koniecznie, są po prostu mega. Jeżeli chcecie więcej Amandy, dajcie znać. Na razie, cześć!